Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj coś takiego trochę innego jak zawsze, a po trochę w, w domu popracujemy, także pokażę Wam, co będę wymieniał teraz. Idziemy do basementu, czyli do piwnicy i pokażę Wam, co będę robił, także zapraszam do oglądania. Tutaj mam taką właśnie kanciapę u siebie w piwnicy. A to jakieś takie graty można sobie tutaj trzymać, nie? To na narty trzymamy, znaczy narty, buty trzymamy. A tutaj jest, mamy tę skrzynkę elektryczną. Ona jest akurat nowa, my ją zmieniliśmy, jak kupiliśmy ten dom, bo tamta była po prostu mała i nie miała już miejsca na ekstra jakieś tam breakery, także musiałem dać nową, większą. Jest nówka, tak, tak zaraz będę musiał znaleźć, żeby wyłączyć właśnie tutaj ten zawór ciśnieniowy. Bela, przestań. Ej. Wymieniamy to. A już Wam mówię, o co tu chodzi. Yy, ja go zmieniłem, znaczy ja, kolega przyjechał, bo nawet nie wiedziałem, co jest za problem, bo po prostu ciśnienia w kranach nie mieliśmy. Jak ktoś tam używał w jednym kranie wody, to w drugim już praktycznie w ogóle nie było. No i przyjechał, żeby wymienić to, tylko nie miałem takiego, jaki powinien być, więc założyliśmy yy, na mniejsze ciśnienie. Ten jest od między czterdzieści a, sorry, między dwadzieścia a czterdzieści P S I, a powinien być taki. Taki był stary. Między czterdzieści a sześćdziesiąt P S I. No i teraz ciśnienie się pokazało. Oczywiście jak to zmieniliśmy, to się okazało, że nawet nie to, tylko tutaj rurka pełno rdzy było, było zatkane i po prostu temu tego yy, ciśnienia nie było takiego, jak, yy, takie, jakie powinno być. Co ty masz? Ej, zostaw to! No i wybiła mnie z rytmu dziad jeden. A, yy, no i co? No to wymienimy, bo jest najmniejsze ciśnienie założone i po prostu jak odkręcamy wodę w, w kranie gdzieś tam, to po prostu ten switch włącza to pompę i wyłącza praktycznie co kilka sekund. Także założymy na większy, na sześćdziesiąt, więc tak często się to nie powinno włączać. A no ja mam wodę z własnej studni, także yy, nie mam miejskiej wody, tylko ze studni. No i to cały właśnie ten przyrząd, ten baniek podciśnieniowy. Także biorę się to za wymianę, ja widziałem, jak on to wymieniał, także to nie jest jakiś tam yy, problem, tylko żeby mnie prąd nie pieprznął, muszę wyłączyć breaker. A breaker chyba od tego to jest, jak się nie mylę, to jest właśnie well. Tylko mam well tu i tutaj. Chyba to był ten kurde dolny. Nie mam miernika do prądu, żeby się upewnić, czy na pewno prądu w tym nie ma. Wyłączę te dwa i tyle. Idę klucze wezmę, no i wymienimy. Muszę wziąć wiaderko yy, i muszę tutaj właśnie tego, ten kranik założyliśmy ostatnim razem nowy, bo tamten już był zardzewiały. Spuścimy tylko wodę, żeby to zleciało i, i zmienimy to, nie? No i popatrzcie, teraz odkręciłem właśnie tutaj w kranie wodę w łazience obok.
Spadnie do dwudziestu, o, do trzydziestu spada i się włącza, i się wyłącza. Widzicie? I to nawet na górze słychać. I to takie jest denerwujące i to tak działa właśnie tylko tutaj w kranie, jak shower gdzieś tam się włączy, jeszcze ktoś tam w, w kuchni używa, czy gdzieś tam, to, to napierdziela praktycznie co parę sekund. Także muszę to wymienić i założyć taki, jaki powinien być. O. To wygląda coś takiego. Taki. Tutaj jeszcze można wyregulować, ale ten jest podkręcony chyba nawet maksymalnie. Tutaj e, można wyregulować właśnie jeszcze ciśnienie. Ale założę taki, jaki powinien być i zobaczymy wtedy. Tutaj od trzydziestu się włącza, a przy pięćdziesięciu właśnie się wyłącza. To jeszcze, żeby się upewnić, to puściłem tą wodę yy, i wyłączę teraz breaker. Zobaczymy, żeby pompa się nie włączała. Teraz się włączy, wtedy będę wiedział, czy to na pewno ten. No, wyłączamy tego. Spadnie woda i zobaczymy, czy pompa się włączy, czy nie. Jak się nie włączy, to czyli ten breaker będzie od tego. Chyba to jest ten, bo się nie włączył. Nie idzie ciśnienie do góry, już nie, nie pompuje. Co to jest, Bela? Co to jest? Co to jest? <laughs> Tylko sierota jedna. Dobra, jedziemy z tematem. Nie wziąłem sobie tylko śrubokręta, żeby odkręcić tego dziada polskiego. Może tak odkręcę. O, tak się odkręci. Nie mam teflonu w paście, tylko mam w taśmie. Mam nadzieję, że to chyba w taśmie będzie, nie? Powiem Wam szczerze, że ja to już dawno miałem wymienić. I tak się przebierałem, się przebierałem i, i nie było kiedy. A już mnie to wkurzało dosyć długo. Teraz muszę odkręcić tylko tego dziada. Nie wiem, czy on mi się tu zmieści, czy nie. Przy tej rurze, żebym nie musiał całego kolanka odkręcać. A, zmieści się fajnie. W ogóle tutaj mamy taki system, ja tego też nawet nie wiedziałem, że jak się ma studnię swoją wodę, to raz na jakiś czas powinno się yy, czyścić te wszystkie rury. No i właśnie teraz chyba na wiosnę będę musiał to zrobić. Omija się chyba filtr właśnie wodny. Ten filtr wodny ja też już zacząłem wymieniać teraz coraz częściej. Tam w Home Depot za parę dolarów go można kupić.
Bo się normalnie rdza zbiera. My mamy jeszcze yy, filtr do pitnej wody pod zlewem założony, czyli wodę normalnie pijemy swoją przez filtry filtrowaną i ona naprawdę jest dobrej jakości, dobra. Zapomniałem kamerę włączyć. Dobra, nakręciłem taśmę, nie mam, mówię, tej w płynie, tylko taśmę mam, także będzie ok. Dobra, wodę chyba mogę puścić, nie? Zobaczyć, czy tu nic nie będzie mi leciało. Się napełnia tak. Wygląda na to, że jest chyba ok. Jeszcze tego nie grali, żebym ja był, kurde, hydrauliko-elektrykiem, kurde. Pa, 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 pa. To masę trzeba tak ładnie zwinąć, bo coś tu się poszarpało. W ogóle takie oczko powinienem założyć, jak już tak fachowo bym to miał robić. Nie chce mi się odkręcać całkowicie te śrubki, a nie chce mi się tu pomiędzy zmieścić. Ok. No i dobra. Próba generalna. Zobaczymy, co się tu będzie działo. Włączamy breakery. Dobra, woda leci. Ciśnienie tutaj właśnie idzie teraz. Nie no, kurwa. Dobra, niech zrobi ciśnienie najpierw. Okej. Dobra, idę odkręcę wodę w kranie i zobaczymy, co się będzie działo. No, przy pięćdziesięciu się...
No, nawet do pięćdziesięciu nie dochodzi. Muszę wziąć kluczyk i spróbować to podkręcić. No i coś to mi się nie podoba, wam powiem. No spada do trzydziestu, włącza się parę sekund i wyłącza się niecałe pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak to popuszczę trochę. Schodzi poniżej trzydziestu, jakieś dwadzieścia osiem P S I, dwadzieścia siedem nawet. Nie, teraz do czterdziestu, to czyli mam wkręcić to. Ok, pięćdziesiąt jeden, czyli ten mały, ten niższy jest do wyższy, kiedy się wyłącza przy wyższym ciśnieniu, a tamten przy niższym. Ale zrób-, zrobimy więcej, żeby chociaż do sześćdziesięciu poszło. Tak jak na zaworze pisze, między sześćdziesiąt a czterdzieści P S I. Ok, już pięćdziesiąt osiem nawet dochodzi. Jeszcze dokręcimy. No ale już w ogóle rzadziej się włącza. Równo sześćdziesiąt. Zaraz wam pokażę. Idzie i sześćdziesiąt się wyłącza. I tak nie wiem, czy tak powinno być. Może ktoś tu jest jakiś hydraulik, co może mi powiedzieć, czy można coś jeszcze inaczej zrobić. Dobra, wygląda na to, że będzie ok. Dobra, jak już jestem tutaj na dole, to wam trochę, e, przejdę po tym całym basemencie, po tej całej piwnicy mojej i wam pokażę, jak my tutaj m-, mieszkamy. Akurat to jest taka, e, część użytkowa, e, dzieci z tego korzystają. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, co wam pokażę. No i tutaj już jest mniej użytkowa, to są bardziej takie storage. Zobaczcie, trochę tu tego jest. No jest miejsca w cholerę, powiem wam. Tu, tutaj są akurat piece. Tu jest jeden, tu jest drugi, bo są dwa. Tutaj jest boiler schowany, który już zmienialiśmy. Ten jest akurat ma z dwa trzy miesiące, a ten poprzedni rok czasu wytrzymał, także nie za wiele. Także sporo tu tego jest, nie? A z tej strony to jest takie właśnie pomieszczenie niewykończone i już nawet kiedyś tak sobie myślałem, że może zrobię jakąś spiżarnię tutaj, coś w tym stylu, no bo jest od betonu, to nawet chłodniej może będzie to i lepiej, nie? Takie dobre miejsce do tego, nie?
Tutaj mamy kolejne pomieszczenie, też niewykończone, bardzo podobne do tego, co jest właśnie tam, zmieniliśmy ten zawór. Też na takie właśnie grastwa różnego rodzaju. Tutaj jest właśnie te pomieszczenie, co otwierałem właśnie tam z korytarzu, nie? To jest ekstra lodówka, to jest cały ten system filtrujący wodę na dom. Ten filtr, co Wam wspominałem, ja go właśnie jeszcze w miarę czysty jest. Go teraz praktycznie co miesiąc wymieniam, wcześniej co pół roku wymieniałem. A tu jest pojemnik na sól, którą sypiemy. No a tutaj to sól taką sypiemy, nie? Tak żeby żadnych tutaj jakichś też emocji. Już kiedyś nawet y, zastanawiałem się, czy to nie wykończyć, ale tak będzie kiedyś czas i ochota, to się wykończy. Nie, to nie, tutaj tak, tak nikt nie zagląda, także chodź, Bela, idziemy dalej. Tu jest jedna sypialnia, dosyć duża, przestronna i od razu co się rzuca w oczy, to to, to, że to wcale nie jest jakaś taka, wiecie, piwnica, bo zobaczcie, jakie są okna duże. To jest ogromne okno, jedne to jest drugie. No i co ty robisz? No i co ty robisz? Bela! Udaje, że nie słyszy, co za kurwa dziad. A, no i co? Wstawaj! To nie jest twoje łóżko. I także tak to wygląda. Ta sypialnia jest z łazienką. Ta łazienka wymaga jakiegoś tam remontu. Też właśnie nad tym będziemy myśleć i planować. A jest shower, jest wszystko, także... I też jest dużym klozetem. To jest akurat... Czekajcie, bo mi ta kamera się trochę... Akurat tutaj też jest a, duży walk-in closet. No tutaj jest kolejna, kolejny closet. Tutaj są dwa takie storage duże. Tam jest kolejna sypialnia, też z łazienką. Mniejsza duża łazienka jest, ale sypialnia dużo większa. Tutaj mają taki swój living room. To dzieci z tego korzystają. No i zobaczcie, tutaj też właśnie, to niby jesteśmy w basemencie, w piwnicy, a zobaczcie, jakie są przeszklenia. Także jest naprawdę widno. I to oni sobie tak dzieci czas spędzają, nie? Także tak wygląda te pomieszczenia, nie? Mówię, dosyć duży, przestronny naprawdę ten basement yy, jest. To trzeba przyznać. Także yy, Uchyliłem trochę rąbka tajemnicy Wam, pokazałem, jak to mniej więcej wszystko wygląda. Dzisiaj zacząłem od basementu. Przyjdzie czas, że Wam pokażę też górę, przejdziemy, wszystko opowiem, wszystko pokażę. Tym bardziej, że no może bliżej lata, może bliżej, może nawet bliżej wiosny, jak nie to lata, właśnie planujemy jakieś takie odświeżenie domu, coś tam przy kuchni, coś przy łazienkach, także będzie co nagrywać, będziemy to, będę Wam trochę więcej pokazywał teraz. No a tak poza tym, no co, musicie uzbroić się w cierpliwość. Ja wiem, że te firmy teraz trochę nieregularnie wpadają, ale dużo rzeczy u mnie się zmienia, w ogóle dużo w pracy rzeczy się zmienia. W ogóle już niebawem będą jakieś filmy z naprawy ze Sprintera. W ogóle chyba Sprinter to Wam jakoś, nie wiem, może jeszcze z dwa trzy tygodnie to Wam pokażę wszystko, nagram film, co się zmieniło, bo już, już praktycznie ko- kompletnie gotowy. Także y, dużo zmian, y, dużo nowych tematów, dużo będzie oglądania. Y, ja muszę tylko wejść w ten rytm, a Wy musicie troszeczkę mieć cierpliwości. Wcale nie powiedziane, że jutro coś nowego nie wpadnie, a może być tak, że coś za półtora tygodnia, ale bez, bez spiny, bez stresu. Wy pamiętajcie, żeby lajkować, komentować, żeby subskrybować, jak ktoś tego jeszcze nie robi. Yy, I tyle, także wszystkich pozdrawiam i do następnego. Hej!